Laudetur Iesus Christus. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o kapłaństwie, ponieważ niedawno miałem takie ciekawe doświadczenie. Rozmawiałem z młodą parą, którą przygotowywałem do sakramentu małżeństwa. Jest to tam któreś spotkanie i w międzyczasie zapytałem ich o doświadczenie chodzenia na mszę świętą. Dlaczego tak naprawdę nie chodzą? I jak się okazało, na początku mężczyzna zaczął w rozmowie mówiąc o tym, że on nie chodzi do kościoła, dlatego że księża robią to czy tamto. I mówi, że nie miałem doświadczenia dobrych księży. W związku z tym, że nie miałem doświadczenia dobrych księży, ja nie będę chodził do kościoła, mam z tym bardzo duży problem, ponieważ księża to i tam zaczął wymieniać. Po czym zadałem pytanie kobiecie, która z nim przyszła, dlaczego ona nie chodzi do kościoła, czy to też jest kwestia doświadczenia tego, że ma jednak była tak wychowana w domu, że bez Boga i miała samych złych księży tak naprawdę w parafii. I ona mówi, nie, proszę księdza, wręcz przeciwnie. Ja miałem bardzo dobrych księży, bardzo ich lubiłam, świetnych katechetów księży, którzy mnie uczyli, byłam zafascynowana tym wszystkim, no ale jakoś dorosłość spowodowała, że to się wszystko rozleciało. I tak sobie pomyślałem, że wielu ludzi chodzi do kościoła właśnie ze względu na księży, bo na przykład ciekawe kazania mówią, ponieważ ma się wrażenie, że ten człowiek żyje według Bożych przykazań. Wielu ludzi nie chodzi właśnie też przez księży. I to jest dla nich bardzo wygodne. Bardzo wygodne. Pamiętam, jak kiedyś w seminarium jeden z takich księży, którym byłem zafascynowany, powiedział: chłopcy, wy zaczynacie dopiero waszą przygodę w seminarium i tak naprawdę kapłaństwo będzie przygodą życia, jeżeli można mówić w takich kategoriach. Natomiast wiedzcie jedną rzecz, żeby pokochać Kościół, i to tak na serio, żeby pokochać Kościół, żeby nie patrzeć na to, że jeden ksiądz zrobił to czy tamto. On mówi, zgorszenia przyjdą. Zawsze będą zgorszenia. Nawet Jezus o tym mówił. Niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia, ale biada tym, przez których przychodzą. Takiemu lepiej byłoby kamień młyński przywiązać do szyi i go utopić. Bardzo ciekawa rzecz, że sam Jezus wypowiedział takie drastyczne słowa. Kiedy Jezus powoływał swoich uczniów, powoływał różnych. I tych, którzy go zdradzili, i tych, którzy uznawali, że tak naprawdę się nie przyznawali do Jezusa. Byli to przeróżni ludzie, przeróżni. Jezus za taki Kościół właśnie umarł.
Za ludzi, którzy popełniają błędy, ale próbują w jakiś sposób. I teraz ten ksiądz powiedział nam taką rzecz. Chłopcy, jeżeli chodzi o was, musi przyjść to doświadczenie zgorszenia. Musi przyjść. Musicie zgorszyć się Kościołem. Musicie zrozumieć, że po ludzku to dno i bagno, że jest tyle błędów, że aż to dziwne, że to wszystko jeszcze funkcjonuje. I kiedy pogodzicie się z tą myślą, dopiero wtedy będziecie mogli szczerze, w pełni pokochać Kościół za jego prawdziwość, a z czasem będziecie mogli pracować na rzecz Kościoła, na rzecz Jezusa Chrystusa i dla Niego robić wyjątkowe rzeczy. Ponieważ jeżeli tego nie przeskoczycie w myśleniu, bardzo szybko się pogubicie, zgorszycie się Kościołem, będziecie chcieli żyć w opinii świętości lepiej niż wszyscy i sami się w tym pogubicie. Tylko dzięki Jezusowi Chrystusowi możecie przez to przejść. I myślę, że jest to taki dobry punkt wyjściowy tak naprawdę, żeby zrozumieć to, że wielu ludzi mówi, że nie chodzi właśnie przez księży do kościoła, ale nawet ci, którzy mieli dobrych księży w swoim życiu i tylko dobrych księży, też podejmują decyzję nieraz, że nie chcą chodzić. Więc to nie w tym tkwi problem. W poprzednim odcinku mówiłem bardzo dużo o decyzji i faktycznie od decyzji wszystko się zaczyna. Mój znajomy jakiś czas temu opowiedział mi ciekawą historię, kiedy miał zastępstwo w liceum i szedł korytarzem z klasach, których zupełnie nie znał, to było tylko zastępstwo. Usłyszał za swoimi plecami na głos: z tym pajacem będziemy mieli lekcję? I od razu przyszła mu taka refleksja. Mówi: dzieciaku, przecież ty mnie nawet nie znasz. Nigdy nie rozmawialiśmy, nie wiesz, kim ja jestem i nagle z automatu mówisz z tym pajacem? Przyjdzie moment, w którym sam będziesz potrzebował spowiedzi. Przyjdzie moment, w którym, załóżmy, twoja mama umrze, będzie trzeba pojechać na cmentarz, mszę odprawić, załatwić sprawy pogrzebowe. Przyjdzie moment, w którym będziesz chciał ochrzcić swoje dziecko, kiedy będziesz chciał, żeby twoje dziecko przystąpiło do Komunii Świętej, albo sam zdecydujesz się na sakrament małżeństwa. Albo załóżmy, że będziesz umierał i ktoś poprosi o to, aby kapłan przyjechał do ciebie z namaszczeniem, ze spowiedzią, z ostatnią komunią świętą, czyli tak zwanym wiatykiem. I co? Mówi, i ksiądz wtedy do ciebie przyjedzie. Pomoże ci we wszystkich sakramentach. Pomimo tego, że teraz na niego plujesz, pomimo, że teraz mówisz o tym, z tym pajacem będziemy mieli lekcję. Wielu ludzi właśnie w taki sposób patrzy. Przypominają mi się tutaj słowa Matki Teresy z Kalkuty, o której będę mówił niedługo, a mianowicie, kiedy osądzamy naszych bliskich, my już nie mamy czasu ich pokochać. Genialne słowa. Kiedy osądzamy, nie chodzi o ocenę, bo faktycznie musimy nazywać rzeczy po imieniu, ale kiedy osądzamy, my już nie mamy czasu ich pokochać.
Wielu ludzi właśnie przez to odchodzi od Kościoła, bo nie potrafi tego myślenia zmienić. Nie potrafi spojrzeć na to z zupełnie innej perspektywy. Czytałem kiedyś historię pewnego księdza, który odszedł z kapłaństwa, ale powrócił do niego po wielu latach. Mówi, że nie był w stanie udźwignąć tej nienawiści ludzi, że bardzo się starał, chciał faktycznie pokazać, że jest innym księdzem niż ci, o których mówią nieraz parafianie. Chciał zakończyć gdzieś tam falę zgorszenia, ale tak bardzo się wypalił, bo w jego życiu zabrakło modlitwy, sam się do tego przyznał, że odszedł z kapłaństwa, rozpił się po jakimś czasie, nie był w stanie tego wszystkiego udźwignąć. I po wielu latach takiego regularnego picia, w jakiś tam dzień potknął się, przewrócił tak naprawdę butelkę, którą trzymał w ręku, no i spadł na to szkło dłońmi. Spojrzał na swoje dłonie i zobaczył, że ma je przebite szkłem. Wyjął to szkło i wtedy uświadomił sobie, że Jezus w taki sam sposób miał przebite dłonie. I coś nagle wróciło w myśleniu. Tęsknota za Panem Bogiem. Nagle doszedł do wniosku, że właśnie Jezus umarł za niego, także za niego, za to doświadczenie, za tego księdza, który się pogubił. Co więcej, okazało się, że to był Wielki Piątek. Pod wpływem tego wielkiego doświadczenia wiary postanowił, że chce naprawić swoje życie. Zaczął regularnie praktykować, po jakimś czasie poddał się terapii. Kiedy poddał się terapii, po jeszcze kilku latach poprosił biskupa o to, czy mógłby wrócić do kapłaństwa. Ten udzielił mu takiej zgody. Niesamowite doświadczenia. Historia księdza, który przeszedł przez bagno tak naprawdę. I myślę, że warto modlić się za swoich kapłanów. Myślę, że to jest nawet obowiązek każdego katolika, żeby pomagać tym księżom. Wiem, że popełniają błędy. Tak, popełniają ich nieraz za dużo, ale niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia. Natomiast nie dajmy się też zwariować. To nie chodzi też o księdza, chodzi o Pana Boga. Dla Pana Boga chodzimy na mszę świętą. Przecież nieraz mamy potwierdzenia cudów eucharystycznych i nieraz pojawia się taki argument, że ludzie mówią o tym, że wierzą w Pana Boga, ale już nie w Kościół. Ale to właśnie w tym Kościele, w którym ci ludzie mówią, że nie wierzą, dzieją się cały czas cuda eucharystyczne, które są potwierdzone. Czyli Bóg podpisuje się pod tym, pokazuje, że nawet w tych grzesznych księżach, ale uwaga, Kościół i tak będzie święty. Będzie święty nie dlatego, że księża się starają albo nie starają, tylko dlatego, że Jezus jest święty. Natomiast dla mnie ciekawa jest jedna rzecz, a mianowicie fakt, że wielu z tych ludzi, którzy mówią, że nie chodzą do kościoła przez księży, nie podadzą nigdy argumentu takiego, że nie chodzą do kościoła przez to, że tak dużo małżeństw się rozsypuje katolickich. Albo dlatego, że moi rodzice mnie zawiedli i przestali mnie prowadzić do kościoła i po Komunii Świętej olali moje życie duchowe. Dosłownie tak, olali, zaniedbali pewne rzeczy, dorabiając do tego szlachetne teorie. Nikt jakoś tego nie podaje. Albo mówi, no wolę wybrać grzech, przecież jest wygodniejszy. A Kościół mi mówi, że tego nie powinienem robić.
Każdy, prawie każdy, z którym się spotyka, mówi, że to przez księży, więc warto tak naprawdę nad tym się zastanowić. Natomiast ja bym chciał podzielić się taką swoją historią, ponieważ kiedy wkracza się w kapłaństwo, jest się na pierwszej linii frontu i doświadcza się rzeczy, których do tej pory się nie doświadczało albo czytało się tylko w książkach. Czyli wkracza się w świat Pana Boga, wkracza się w świat sakramentów, o który każdy kapłan powinien mocno walczyć, bronić, dużo się modlić, ponieważ Jezus, kiedy powoływał uczniów, powoływał ich po to, aby mu towarzyszyli, czyli aby nauczyli się tego doświadczenia wiary. Dopiero później wysyłał ich po dwóch, żeby głosili Ewangelię, żeby chrzcili w imię Jezusa Chrystusa, żeby sprawowali resztę sakramentów. I uwaga, kiedy jechałem sobie 509 na Gocław, ja jestem z Tarchomina, jechałem akurat na Gocław, naczytałem się mnóstwo książek na temat różnych historii świętych, na temat świata duchowego, na temat modlitwy, na temat osób opętanych. I to było moje pierwsze doświadczenie, niesamowite doświadczenie wiary, kiedy zrozumiałem, że kapłaństwo to nie jest zabawa. To jest bardzo ciężka droga i wielu osób nie będzie w stanie uwierzyć w te historie, które będę opowiadał, dlatego że sami nie mają doświadczenia wiary. Jechałem sobie 509 i zacząłem się, byłem bez sutanny, normalnie ubrany, nikt nie mógł <laughs> powiedzieć, że jestem księdzem. I w pewnym momencie zacząłem się modlić za wszystkich ludzi, po kolei, patrząc na nich, tych, którzy byli akurat w autobusie numer 509. I kiedy nie było dużo osób w autobusie, i kiedy doszedłem gdzieś tam do końca autobusu, przy szybie siedział pewien mężczyzna, za którego zacząłem się modlić i nagle jego reakcje były nieco dziwne, ponieważ zaczął się tak dziwnie krzywić, dziwnie poruszać głową, tak jakby nagle ktoś nałożył na niego jakieś ciężary, które chciał zrzucić i nie do końca mógł. I ten mężczyzna wstał i powoli zaczął iść przez cały autobus. Ja byłem z jednej strony, on był z drugiej strony autobusu. Powoli patrzył na każdego człowieka i się przesuwał. Wiecie, trochę się przestraszyłem wtedy, nie wiedziałem, co się stanie. Natomiast podszedł do mnie, zatrzymał wzrok na mnie i takim spokojnym głosem mówiąc: mógłbyś przestać? Wiecie, w tym momencie ja naprawdę się przestraszyłem. To było moje pierwsze doświadczenie, ale tak naprawdę kapłaństwo jest jednym za drugim. Doświadczenie za doświadczeniem historii, których nie jestem w stanie ująć moim sposobem myślenia, co to jest świat duchowy, że się wkracza w pewną rzeczywistość, nawet jeśli ktoś nie wierzy. Warto, żeby zacząć praktykować regularnie, warto zacząć szukać Pana Boga w tym wszystkim i później te doświadczenia same będą przychodziły. Ale gwarantuję wam, że nawet jeśli będziecie chcieli powiedzieć swoim znajomym przez to, przez co tak naprawdę sami przeszliście, i tak wam nie uwierzą. Te historie w Piśmie Świętym już się pojawiają, choćby ducha zobaczyli, to nie uwierzą. Dlatego tak ważna jest decyzja.
Myślę, że na razie tyle wystarczy o kapłaństwie, ponieważ ja ten temat też będę kontynuował z czasem. Natomiast błagam was, módlcie się o swoich kapłanów. Naprawdę się módlcie. Jest to wyjątkowo trudny temat. Zachęcam też do tego, żeby odsłuchać ten odcinek, kiedy plują na księdza, bodajże tak się nazywa ten odcinek, żeby zobaczyć, z czym nieraz musimy się zmierzyć. Tak, popełniamy mnóstwo błędów. Natomiast takie jakie rodziny, takie są i powołania. Załóżmy, że wychowujesz swoje dziecko całkowicie bez Boga, ale całkowicie bez Boga. Gadasz non stop na księży, gadasz non stop na kościół. Dziecko chodzi do kościoła mniej więcej raz na roku i to jeszcze tylko z koszyczkiem na Wielkanoc, bo taka piękna tradycja. I w tym momencie twoje dziecko otrzymuje powołanie do kapłaństwa. Pan Bóg jego sobie wybiera, tak po prostu. Jaka byłaby twoja reakcja? Albo co ciekawe, co ten człowiek miałby do zaproponowania światu? W jaki sposób mógłby zachwycić Panem Bogiem na samym początku, kiedy ma zerowe doświadczenie? Takie jakie rodziny, tacy będą i kapłani, takie będą powołania. Dlatego módlcie się, błagam. I jeszcze raz się módlcie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.